Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Znowu takim troszeczkę informacyjnym, bo dawno informacyjnych nie było, a troszeczkę takie z zapytaniem do Was, ponieważ ostatnio jakby widzę po sobie, że jest dużo rzeczy, o których chciałabym się wygadać, ale nie ma komu, a podczas nagrywania odcinków, w większości, nie we wszystkich, wpadłam już w taką rutynę, że po prostu czytam, czytam, czytam. Czasami nawet zapomnę coś od siebie dodać, ale jakby są wyjątkowe sytuacje. Natomiast już nie ma dużo prywaty, więc uff, wybrnęłam z tego. Niemniej jednak czasami chciałoby się porozmawiać o jakichś frustrujących, wiadomo, rzeczach, czy o czymś, z czego jesteśmy happy, szczęśliwi, dumni. Na przykład to, że w tym tygodniu wydarzyły się dwie fajne rzeczy, czyli zmieniłam kolor włosów, prawie że wróciłam do mojego, a druga jest taka, że mam nowe paznokcie po 4 czy 5 tygodniach nawet, więc nareszcie czuję się fajniej, bo już tych odrostów nie ma. To tak na przykład to było w tym tygodniu u mnie. Dlatego powstał pomysł daily pogaduszków. Nie spotkałam się z czymś takim, bo daily vlogi są pogaduszki, są pogadanki, są jakieś inne takie, a daily pogaduszki może nie byłoby to jakieś bardzo, wiecie, że ściągam od kogoś. I wczoraj, czekajcie, wczoraj, może 28 kwietnia, nie jestem jeszcze pewna, kiedy Wam to wrzucę, na Instagramie zadałam takie pytanie i tak jakby ten obrazek, który widzicie w prawym dolnym rogu, to jest taka myśl jakby typ przewodnia, to nie byłaby miniaturka, bo do każdego odcinka tworzyłabym właśnie inną miniaturkę, inną scenerię, ale tej pogaduszki byłyby tutaj, wiadomo, tym priorytetem. Od razu mówię, że to nie byłaby seria, która zacznie pojawiać się już teraz, ponieważ staram się trzymać limitu 3 filmów na moim kanale. Być może w czerwcu będzie taka możliwość, ponieważ na maj już mam zbyt dużo rzeczy ponagrywanych. Czerwiec, mam taki bardzo luźny plan, żeby wprowadzić poranne granie, czyli o 7, później film o na przykład 15, popołudniowe granie. Dodatkowo jeszcze ostatnio dostałam fajny komentarz odnośnie Minecrafta, że jest to trochę tak jak telenowela, wychodzi o stałych porach i że fajnie się to ogląda. Też chciałam to wprowadzić jako serię, ale już wykluczałoby to daily pogaduszki. Jest jeszcze jedna możliwość, że właśnie Minecraft wychodziłby na zmianę z daily pogaduszkami, czyli kiedy chcę coś powiedzieć, no to o tym opowiadam, a jak nie mam nic ciekawego, no to puszczam Minecrafta na przykład o godzinie 20. Tak na przykład na kolację, czy kolację wiadomo je się wcześniej, ale na dobranockę, żeby ktoś sobie obejrzał. I w związku z tym, że Instagramowi wypowiedzieli się tutaj no dosyć jednogłośnie, to jakby nie oszukujmy się, to nie mam <laughs> dużo osób, a Instagramowi wiedzą więcej i wiedzą wcześniej. To też warto podkreślić, czy to jest niesprawiedliwe? Nie, jakby Instagram jest bonusem, kto chce, to chce, obserwuje, kto nie, no to łaski bez, jakby nic mu nie umyka wiele, tak? Poza tym, że na Instagramie pochwaliłam się zdjęciem włosów, jak teraz wyglądają, więc to tylko tyle straciliście, a bez mojej twarzy. To jakby tego chyba nie zmienię, twarzy nie pokażą, więc Sorry, na to <laughs> nie liczcie. I żeby nie było, że jestem tutaj jakby, że tylko priorytetuję, że nie wiem, wywyższam tych, co mnie obserwują na Instagramie, Was też chciałam o to zapytać. Czy uważacie, że coś takiego jest dobre? Owszem, jakby pojawiłoby się to teraz na przykład na przykład matury będą, o, to wtedy coś by się pojawiło, bo myślę, że będę miała sporo do opowiedzenia. Sporo wrażeń przede wszystkim, sporo przemyśleń na temat tego matury w ogóle. Więc jeżeli bylibyście ciekawi, no to dawajcie znać koniecznie. Ja jestem bardzo tutaj otwarta na różne propozycje. Myślałam o vlogach, vlogi nie powstaną, bo nie, jakby ciężko się ogląda vlogi bez czyjejś twarzy, a ja też z domu prawie w ogóle nie wychodzę. A jak pójdę do pracy, to już w ogóle będzie masakra. No i też wiadomo, z tą częstotliwością filmów będzie dużo gorzej, no bo wiadomo, prawie 2 godziny zajmuje dojazd, 8 godzin praca. To już mamy 10 godzin z życia wyjęte. Nie? Bo nagrywanie nie jest całym moim życiem. To też mam nadzieję, że rozumiecie. Dobra, to chyba tyle, co chciałam powiedzieć. W komentarzach ja napiszę tak lub nie i lajkujcie któryś z komentarzy. Mam nadzieję, że uda mi się obydwa przypiąć. Który uważacie, że tak, chcemy na zmianę daily z Minecraftem, na przykład w czerwcu, żeby było regularnie, a nie, jeżeli nie chcecie żadnych takich daily pogaduszków, to bo Minecraft zostaje. Jakby Minecraft jest serią, która jest obecna. Swoją drogą, kto nie oglądał, zapraszam. Są to takie totalnie luźne gameplaye. W rzeczywistości mój brat wcale nie wie, że ja <laughs> nagrywam, więc jest troszeczkę śmiesznie czasami. Aż momentami boję się, żeby nie palnął czegoś głupiego. No ale widzicie, ja już zaczynam oddygresować i odbiegać od tematu, a nie od tego jest ten informacyjny. Dobra, już nie przedłużam. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie, za obejrzenie. Pamiętajcie o tych komentarzach. Sami też możecie pisać, jakie Wy macie, proponujecie rozwiązania w takiej sytuacji. Aha, jeszcze właśnie przeczytajcie sobie, bo to nie byłoby tak, że tylko ja do Was gadam. Pod koniec pytania z tych daily pogaduszków byłoby, jakby zadawałabym pytanie Wam i chciałabym, abyście Wy opisywali, jak minął Wam dzień, czy przydarzyło Wam się coś ciekawego, ekscytującego, smutnego, może jakieś bardzo takie inspirujące doświadczenie, albo nie wiem, jakieś wyjątkowe wydarzenie w Waszym życiu miało miejsce, żeby dzielić się tym z innymi, jakby tworzyć taką bardziej wyjątkową społeczność, a nie, że ja tylko nagrywam, wrzucam Wam odcinek i macie, nie? Moim zdaniem to jest bardzo fajny pomysł na też integrację, na poznanie innych ludzi. Czasami może kontakty przeniosą się na jakieś życie bardziej prywatne, kto wie. Ja jestem raczej tu tylko na YouTubie, moje życie prywatne to moje i jakby nie planuję wpuszczać na razie nowych osób, więc to tyle chyba. No, dobra, już nie przedłużam. Wielkie dzięki. Pamiętajcie o tych komentarzach, ponieważ są bardzo ważne, motywują do nagrywania jak cholera, uwierzcie. Chociaż ostatnio mam taki kryzys już trochę długi, że jeden, dwa odcinki max i jakby i potem trudno, no ale wybrnę z tego. Może to kwestia matury, nie wiem. <sighs> Już nie przedłużam. Dzięki. Do następnego, pa pa!